Festiwal Nowe Epifanie to artystyczna przygoda duchowa. W naszym interdyscyplinarnym programie są spektakle, koncerty, pokazy filmowe, dyskusje.
Spektakl Puste Miejsca wpisuje się w ideę tego festiwalu. No z tego względu, że festiwal porusza takie trudne, dotkliwe tematy, nie zero-jedynkowe i gdzieś przygląda się z jakąś taką uważnością i czułością nam ludziom. Te puste miejsca to są takie miejsca, które wiążą się z jakimiś takimi elementami bólu, smutku, cierpienia, które są związane ze stratą. Przechodząc przez tą całą klawiaturę emocjonalną, przez którą przechodzi nasza bohaterka, można wyjść wzmocnionym.
Po raz pierwszy w tym roku wydarzenia dla młodego widza zebrane w nurcie Rodzinne Nowe Epifanie.
To wspaniała propozycja dla rodzin z dziećmi w różnym wieku.
Staramy się zaopiekować zarówno tymi trudnymi emocjami, jak i tymi radosnymi i stworzyć takie warunki, abyście się czuli jako widzowie blisko, abyście się czuli wspólnotą i rodziną.
Spektakl Niewidoczne niesie ze sobą takie przesłanie, aby łączyć zdrowie ze sztuką. Ale również w trakcie często dzieci również już dotykają, ściskają, przytulają, trzymają się czegoś, co daje im właśnie to poczucie bezpieczeństwa.
Zapraszamy także po spektaklach i filmach na dyskusję, aby przekuć te wszystkie emocje w merytoryczną rozmowę i wierzymy, że w ramach tej rozmowy zadzieje się jakaś społeczna zmiana.